Ile szkół może wybrać kandydat?
Liczba szkół, które może wybrać kandydat, jest nieograniczona. Ważne jest tylko to, żeby wszystkie szkoły były wpisane na jednym wniosku.
W jaki sposób można składać wnioski?
Można składać je elektronicznie lub osobiście w sekretariacie szkoły. Zachęcamy do zapoznania się z zakładką Rekrutacja na stronie naszej szkoły. Należy tylko pamiętać, że oryginały świadectwa i oryginał zaświadczenia o wyniku egzaminu ósmoklasisty należy dostarczyć osobiście w wyznaczonym czasie.
A czy po dokonanym wyborze można jeszcze dokonać zmiany?
W terminarzu rekrutacji jest przewidziany czas na dokonanie ewentualnej zmiany. Należy tego dokonać osobiście wraz z rodzicem w szkole pierwszego wyboru.
Jaki jest minimalny próg punktowy, żeby dostać się do liceum?
Szkoła nie wprowadza progu liczby punktów. System wybiera uczniów z najlepszymi wynikami i dopiero wówczas przyporządkowuje uczniów do danej klasy. Dopiero po zakończeniu rekrutacji pojawia się informacja w systemie, jaki jest próg dla danej klasy.
Ilu kandydatów przypada na jedno miejsce w drugim liceum?
Nie wiemy tego do momentu zakończenia składania wniosków przez kandydatów.
Czy będzie utworzony dodatkowy, piąty oddział w przypadku zgłoszenia się wielu chętnych?
W przypadku bardzo dobrych wyników rekrutacji istnieje możliwość utworzenia dodatkowego oddziału, ale tylko za zgodą organu prowadzącego szkołę.
Czy drugi język obcy można wybrać na poziomie podstawowym?
W każdej klasie dokonuje się wyboru wśród dwóch zaproponowanych języków obcych. W klasie pierwszej A będzie to język niemiecki lub francuski, w klasie pierwszej B język francuski lub rosyjski, w klasie pierwszej C język niemiecki lub rosyjski, w klasie pierwszej D język rosyjski lub niemiecki. Kandydat może wybrać dany język zarówno na podstawie, jak i kontynuacji. W przypadku nieutworzenia grupy językowej w ilości minimum dwunastu osób w danym oddziale lub z powodu możliwości organizacyjnych szkoły, dyrektor może przydzielić ucznia do grupy innego języka obcego. Wybór drugiego języka obcego jest obowiązkowy, a wybór powinien nastąpić w czasie składania oryginału świadectwa i oryginału zaświadczenia o wynikach egzaminu ósmoklasisty.
W jakich godzinach uczniowie mają zajęcia w szkole?
W naszej szkole nie ma podziału zmianowego. Najpóźniej kończymy lekcję o godzinie szesnastej dwadzieścia.
Czy jest możliwość chodzenia na obiady?
Tak, w szkole działa stołówka. Po wcześniejszej deklaracji codziennie uczniowie mogą chodzić w czasie przerwy na dwudniowy obiad.
A baza sportowa szkoły? Jak wygląda?
Na zajęciach wychowania fizycznego korzystamy z dużej sali gimnastycznej. Mamy też dostęp do siłowni i sali fitness. W ciepłe dni mamy też dostęp do boisk zewnętrznych, do koszykówki, do ręcznej, a także do bieżni.
Czy w szkole są prowadzone dodatkowe zajęcia dla uczniów?
Tak, dzięki bogatej bazie sportowej mamy możliwość uczestnictwa w dodatkowych zajęciach sportowych. Trening piłki ręcznej, piłki siatkowej, a także na siłowni. Oprócz tego odbywają się konsultacje dla maturzystów, a także dodatkowe zajęcia rozszerzające materiał dla uczniów zdolnych i wspierających dla tych, którzy potrzebują dodatkowego czasu na opanowanie materiału. Działa też u nas klub dyskusyjny.
Czy jedną z tych dodatkowych aktywności jest działalność w wolontariacie?
Nasza szkoła słynie z prężnie działającego wolontariatu. Uczniowie angażują się w akcje ogólnopolskie i lokalne. W tym roku byłam wolontariuszką Wielkiej Orkiestry Świętej, Świątecznej Pomocy. Wszystkie klasy przygotowały świąteczną paczkę od Sobieskiego. Coroczną tradycją jest też akcja Pola Nadziei.